Jeszcze raz, uwaga, kamera poszła.
Cześć, tu Staś.Ko.
I Jonek.
Dzisiaj zagramy w grę na telefon, Gormiti. To zaczynamy. Yy, Okej. Więc tutaj pierwszy ekran. Yy, no widzimy tutaj twój y, numer rangi. Ile masz punktów. Za, za te odłamki y, można tutaj w kolekcji kupować różnych właśnie gormitów. Naszych gormitów można kupić właśnie albo za te super odłamki, albo przy zakupie takich figurek, mamy cztery, dostaje się karty.
Mamy kartę Ksatora, Reka, Kogi, Koga i Titano. Lorda Titano.
Na odwrocie kart są kody do gry. Jak się wpisze dany kod, to będzie się go miało w grze. Figurki są wykonane z gumy. Co prawda nie mają części ruchomych, ale są bardzo ładnie pomalowane i mocne, takie twarde. Dobrze wykonane. Mamy tutaj figurkę Treka. On jest strażnikiem ziemi. Jest tutaj Lord Titano. Yy, jest on ubrany w jakiś taki strój. Ma on pelerynę, która jest z plastiku. On ogólnie jest takiej gumy bardziej. No niezbyt, nie ma jakichś ruchomych części. Ma on postawę taką, jakby chciał kogoś pobić. Yy, okay. Kolejna figurka to Koga. O. Mamy też figurkę Ksatora. Mamy nasze figurki, czyli Kogę, yy, Titano, Karaka, Zefira, Ksatora. Mm, wiem, że widzieliście kody, ale niestety te kody są jednorazowe, więc to wam nie zadziała. A ja już te kody do gry wpisałem. Przejdźmy do gry. Jest tutaj pojedynek. No i tutaj są różne rodzaje. Szybki pojedynek, wojna, challenge, liga jeden, ćwiczenia, szkolenie i tak dalej. Są ekstra wyzwania. Sezon jeden i trening. My na razie spróbujemy szybki pojedynek, czyli trzy na trzy. To jest szybki pojedynek. Jest to najszybsza gra, gdzie walczy się y, trzech swoich kontra, y, trzech swoich gormitów kontra trzech robotowych. Wybierając sobie drużynę, dobrze jest ustalić taktykę.
No, dobra. No, na przykład, że wiatr pokona kamień, ale jest słaby z ogniem. Ogień y, jest dobry z wiatrem, ale jest słaby z lodem. Więc jak to jest to? Aha. Okej, więc wprowadzimy Kogę. Dobra, y, oni są słabi. Y, ziemia ogólnie, jakby kamienie, jest, są słabi z ogniem.
Ogniem.
Chyba, tak?
Nic sobie.
Słaby z wiatrem. Jest, no, jest słaby z wiatrem, więc y, usuniemy ich, ponieważ nie poradzą sobie. Na przykład zamienimy go na Zefira, który też jest wiatrem. No i tak zrobimy, to powinno pomóc.
Ale ogień może zabić Zefira.
Gramy. Ta gra polega na tym, że oni się tu biją, a tutaj yy, no, można używać supermocy żywiołów. Jak są dwa kryształy, to lepszy, jak jeden, to no, inny. Na przykład teraz moc Zefira. Może wygramy? Jest. Udało się. Nie było prosto, ale się udało. Po zwycięstwie nam y, dochodzą punkty.
Ale żadnych kryształów nie mamy.
No i możemy... No tak. Żeby zdobyć kryształy, są ekstra wyzwania. I na przykład mm, bitwa o wie, wieczny zamek. Jak to wygramy? No to wtedy... No, no to wtedy dostaniemy osiem tych kryształów, a tak samo jest w sezonie. Możemy epizod Karak, bo dostaniemy jeden. Bitwa z Karakiem. Dostaniemy może jednego kryształa. No to walczymy. To będzie cięższe. Uuu. Chyba te bitwy są słabe, ale on niestety jest dobry. Super moc. A nie umarł nam. Bardzo dobry jest. Nie pokonamy go chyba.
Zaraz nas zabije. Nie, zabił mnie. Jesteśmy sam na sam. Ale mamy więcej życia. Więc może się uda. Ale on bardzo źle zabija. Czuję. On ciągle na nas używa supermocy. Za chwilę go zabijemy. Nie, zabił nas, a miał tyle życia. Przegraliśmy.
Porażka.
Podsumowując, jest to fajna gra. Yy, no, fajne jest też to, że można z kart skanować kody i można walczyć potem tymi figurkami. W sensie, no, tymi gormitami. Yy, jest ona fajna, że jest darmowa. Tylko słabe jest trochę to, że ym, nie ma jakiejś takiej fabuły, jest tylko sama walka. Ale Jankowi, jak widać, całkiem mu się spodobało.
Tosiu.
No, używa na swojej supermocy. Teraz walczysz z nimi, już walczysz naprawdę.
Zwycięstwo miałem trzech.
Tak więc, y, jeżeli jesteście fanem Gormiti, to ja polecam tą grę. Więc jeżeli jesteście fanami Gormiti, to ja was zapraszam na kanał Baw się Z P, bo tam dużo z tymi Gormitami jest przygód i zabawy. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapki w górę i zasubskrybujcie kanał. Cześć! Cześć!
Nie, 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 nie.
A, gili, gili, gili.
Zabij.
Dawaj telefon.
Nie, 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 nie.
Tak. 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 Tak.
Nie.